Cześć kochane istotki, moje kobiety najdroższe. Słuchajcie, taki szybki filmik. Ostatnio wzięła mnie taka troszeczkę nostalgia. Mój syn obchodził urodziny i przypomniał mi się ten czas ciąży, ten czas oczekiwania na to maleństwo, to pierwsze dziecko i ten czas był bardzo magiczny dla mnie. Powiem wam szczerze, nie byłam takim szablonowym osobnikiem i powiem wam szczerze, mnóstwo rzeczy się nie wydarzyło i w ciąży, i jako młoda mama doświadczałam w sposób indywidualny. Ale pamiętam ten czas, jak moja przyjaciółka zaszła w ciążę i napisałam dla niej taki, <laughs> można powiedzieć, projekt na chyba z 15-20 stron A4. Co może się wydarzyć, jak się urodzi dziecko? Obie nie możemy znaleźć tego pliku, ani na komputerze, ani na jakimś USB, ani gdzieś tam w mailingu, bo to było bardzo dawno temu już. Ale to było jak dla niej, jak Biblia dla wierzącego. I tam opisałam wszystko, co może się wydarzyć, co u mnie się nie wydarzyło, ale może się wydarzyć i co wtedy najlepiej zrobić. Nie wiem, po prostu miałam taki przypływ energii i takiej wiedzy w tym czasie. Jak to pisałam, mój synek już miał prawie 2 latka, półtorej roczku i tak byłam na świeżo taką mamą. I miałam taki przypływ pomysłu i wyobraźcie sobie, że to, co tam napisałam, to się wydarzyło u mojej przyjaciółki i to nie był tylko taki sielankowy jak z reklamy Bobas, tylko to było to i tamto i jeszcze to. I jej mama to przeczytała, co ja dla niej napisałam i ona powiedziała, że nigdy nie miała takiej przyjaciółki, która by tak ją przygotowała na macierzyństwo. I powiem wam szczerze, teraz oglądam film o takiej tematyce i po prostu stwierdziłam, że się nagram, bo już dawno się nie nagrywałam. U mnie wszystko okej w ogóle, słuchajcie, jest wszystko okej. Życie się kreuje, kreuje różne rzeczy, także u mnie jest wszystko okej. Taka cisza też mi była potrzebna, żeby się nie nagrywać, żeby nie upubliczniać swojego, że tak powiem, wizerunku. Taką miałam potrzebę. Ale myślę, że znowu zacznę nagrywać. Idzie wiosna pełną parą, także myślę, że będę więcej nagrywać. No i wracając do tematu, teraz się rodzą dzieci wakacyjne. Marzec, kwiecień, maj to są dzieci wakacyjne, że tak powiem, z produkcji Made in <laughs> wakacje.
I tak chciałam nagrać ten filmik, żeby taki apel troszkę wnieść o ocean empatii dla kobiety, która przez 9 miesięcy lub na minimum 6 nosiła pod sercem dzieciątko, które wyda na świat, niezależnie od tego, jaką metodą, czy naturalną, czy przez cesarskie cięcie. Jest to wielki, wielki wyczyn dla kobiety, dla jej organizmu, dla jej życia, dla jej prywatności. Ja powiem wam szczerze, zawsze się nie zgadzałam z tym tekstem ciąża to nie choroba, okej, ale to jest fitness dla tego organizmu. On jest do tego stworzony, ale to jest jednak wysiłek i psychiczny, i fizyczny. I bardzo często ten stereotyp, który jest kreowany w mediach, po prostu nie jest adekwatny do rzeczywistości. <laughs> Ja pamiętam, jak były czasy jeszcze, jak robiłam metamorfozy, myślę, że do tego też wrócę. Malowałam kobiety do sesji zdjęciowych i przyszła jedna kobitka. W tym czasie ja byłam w ciąży, więc wszystkie kobiety, które mnie otaczały, zawsze opowiadały swoje historie, jak to było, jak urodziły i w ogóle. No i ta kobieta mówiła, że zapłaciła w prywatnej klinice za poród. Taki rodzinny miał być, taki z pompą, z takim uwieńczeniem tego dzieła, to dziecko to jako dzieło. No i miała taki pech, że przed porodem miała spore zatwardzenia, słuchajcie. No i jak zaczął się poród, nie zdążyli zrobić lewatywy. I jak ona tylko z tego podbrodu, który miał być super, <laughs> pamięta tekst pielęgniarki. Ile kupy! Także apeluję o empatię, apeluję o to, żebyście, jeżeli jesteście osobami, które są w kręgu osoby ciężarnej, żebyście mieli tą empatię w sobie, zanim coś powiecie, to pomyślcie 50 razy, bo baby blues dotyka każdą kobietę po porodzie, tylko jedną mniej, jedną bardziej, ale każda ma wybuch tych hormonów, to jest naturalne, tu z cycków ci nagle leci pokarm i ty nie wiesz, to dziecko ci gryzie te sutki i to cię boli i ty masz być uśmiechnięta, a wcale ci się nie chce śmiać i empatia, ludzie, empatia, troszkę wrażliwości. Jak widzicie stertę ubrań niewypranych, to włączcie tą pralkę, przyjdźcie, umyjcie tą podłogę, zróbcie ten obiad. Jesteś mamą, babcią tej kobiety, jesteś wujkiem, szwagrem, kuzynem, jakkolwiek, ale apeluję o empatię.
Teraz szerzy się depresja. Z różnych powodów pojawia się w życiu różnych ludzi depresja. Depresja poporodowa też jest odłamem depresji. Dlatego apeluję o empatię. I czasem mniej w słowie znaczy lepiej. Przytulić, powiedzieć, że jestem przy tobie, pomogę ci to ogarnąć. Razem przejdziemy przez to. Dlatego też apeluję do partnerów przyszłych mam lub świeżo upieczonych mam o empatię i zrozumienie. Naprawdę. Słuchajcie, dzisiaj pioseneczka. Zaraz puszczę. Piosenka też jest, muzyka w ogóle jest fantastyczna. Jak kobieta na przykład jest po porodzie i czasem jedyną muzyką, jaką słyszy, to jest płacz dziecka, bo tu przebrałam, tu nakarmiłam, tu jest czyste, a ono dalej płacze. Dlaczego ono płacze? Bo kolka, dlatego, bo coś tam z brzuszkiem, bo niewygodnie, bo metka uwiera, która nie została odcięta od ubranka. To, tamto. Czasem po prostu dziecko wyczuwa naszą energię, a my nie zawsze mamy pozytywną energię, bo jesteśmy sfrustrowane, mamy prawo do różnych emocji. I to dziecko też to czuje. Dlatego bądźmy przy tych kobietach. Nie zostawiajmy jej samych sobie, że to jest ona urodziła, ona musi być matką, ona musi to, ona musi tamto. Nic nie musi, bo ona też czuje, to jest człowiek, ludzie kochani. Także <laughs> taki głośny apel, słuchajcie, po długiej przerwie taki dość... <laughs> Na pewno zbamują mi ten film. <laughs> No słuchajcie, także odrobina empatii. No i wszystkim przyszłym mamom lub młodym mamom, które niedawno przyczyniły się do tego, że na tym świecie pojawił się młody człowiek, nowy człowiek, malutki, bezbronny, ale niesamowity. Ja, słuchajcie, po porodzie trafiłam do mieszkania moich rodziców, bo u mnie był remont. Pierwsze chyba 3 tygodnie byłam u rodziców. I siedziałam sobie z tatą w pokoju dziennym. Zamknięte były drzwi od pokoju mojego synka i zamknięte były drzwi od naszego pokoju, w którym byliśmy, rozmawialiśmy. Nagle rozmawiamy, rozmawiamy, a ja tak jak surykatka na równe nogi, jak to zwierzątko. Tata, ja muszę do Adama. I słuchajcie, z prędkością światła pojawiłam się w pokoju.
To jest niesamowita intuicja. I mojemu synkowi leciało mleczko i miał taką klatkę już wykrzywioną do przodu. I słuchajcie, go szybko podniosłam, poklepałam mu po pleckach, spojrzałam na jego twarzyczkę. On zaczął normalnie oddychać, przetarłam mu nosek. I powiem wam, jego oczy tak mówiły: dziękuję, że przyszłaś. Dziękuję, że mi pomogłaś. I ta intuicja kobiety po porodzie jest niesamowita. Ale bardzo często zaburzają tą intuicję inne osoby, które na siłę chcą też pomóc, na siłę chcą też coś zasugerować. Także empatia. Empatia i jeszcze raz empatia. No dobrze, filmik już trwa 10 minut, to wystarczy. <laughs> Puszczę teraz melodię, mam nadzieję, że będzie ją słychać. Troszeczkę posłuchamy i tak jak właśnie chciałam jeszcze dodać, że ta muzyka, słuchajcie, ja w czasie ciąży puszczałam bardzo często taką łagodną melodię do brzuszka i powiem wam szczerze, właśnie śpiewanie na głos, muzyka i najlepsze takie melodie, które sprawiają, że ten nastrój nam się poprawia. To jest bardzo ważne, żeby ta kobieta po porodzie też miała taki czas dla siebie z tą muzyką, z tańcem, z tą energią i nie zostawiajmy ją samą sobie, bo bądźmy przy niej. Bądźmy przy niej, wspierajmy ją, bo to jest nowa sytuacja, zwłaszcza jak jest pierwsze dziecko. Ale każda ciąża to kolejna historia, także to jest niesamowite. Troszkę melodii. Mam nadzieję, że słychać. Na siedząco też jest przyjemnie.
To by było na tyle, kochani. Tańczcie, śpiewajcie. Udanego, długiego weekendu Wam życzę i oceanu empatii dla przyszłych młodych mam. Buziaki, pa!